W pyle czy w grudzie? Pierwsza kategoria, kreda zmielona. Druga kategoria, kreda w bryłach i w grudzie. Jaka jest różnica? Bo produkt jest ten sam. Mianowicie kreda w pyle działa znacznie szybciej, no i troszkę krócej. Kreda w grudach działa znacznie wolniej, ale znacznie dłużej. Ogólnie co gdzie jak. Jeżeli masz oczko wodne na folii, tam gdzie nie ma żadnego dna typu piach, torf czy tam żwir, no to ja polecam użyć kredy w grudzie drugiej kategorii z tego powodu, że taka kreda wolniej się rozpuszcza, wolniej działa i jest bardziej bezpieczna. Używanie kredy w pyle na oczku wodnym, w którym nie ma dna, może czasami być niebezpieczne. Jeżeli masz staw albo oczko wodne, które jest wykopane na ziemi, to jak najbardziej pierwsza kategoria kreda w pyle. Obecnie trwa rabat minus 35% na każdy z gatunków kredy. Sklep rafish.pl, rabat trwa do czwartku, ewentualnie piątku. Dobra.